Witam traderów. Z tej strony Piotr Głowacki, serwis Infoinwestor.pl. Mamy dziś 28 sierpnia. Rozpoczynamy analizę indeksów i kontraktów. Rozpoczynamy tradycyjnie od kontraktów na indeks WIG20. Za nami dość mozolny tydzień. Zauważmy, że praktycznie 4 świece tygodniowe, dzienne, przepraszam, w ubiegłym tygodniu, a wokół tych samych poziomów rynek wahał się w przedziale mniej więcej 2240, 2320. Ciągle mamy nastawienie wzrostowe w ramach widocznej tutaj korekty jako fali czwartej. Brakuje nam w tym układzie fali C, choć przyznam, że w piątek przed analizą, przed sesją poranną zaproponowałem oznaczenie alternatywne związane z możliwym spadkiem, z tego względu, że widoczna jest dość znaczna podaż na kontraktach, ktoś mocno blokuje rynek. Ale dzięki właśnie analizom weekendowym, gdzie patrzymy z perspektywy wykresów dziennych i jakby w odcinkach tygodniowych, można oddzielić się od tych emocji będących z sesji na sesję i spojrzeć troszeczkę z innej perspektywy. Dlatego nadal przyznam, że preferowane jest rozwiązanie ze wzrostem w ramach fali C w korekcie ABC, fali czwartej, czyli zasięg możliwy to 2420 na kontraktach. Następnie najprawdopodobniej fala piąta wybijająca poprzednie minima po to, aby impuls ze szczytu został zakończony. Zapewne pomoże w tym piątkowe wystąpienie Bena Bernanke i, że tak powiem, brak finansowania związanego z programem pomocowym, trzecim programem pomocowym. Tego nie usłyszeliśmy w zapowiedziach, natomiast były odniesienia do naprawy systemu i polityki fiskalnej, co miałoby pomóc w zażegnaniu kryzysu. Rynki zinterpretowały to pozytywnie, także przyszły tydzień możemy mieć przynajmniej na początku pod wpływem tych informacji wzrostowy, a dalej będziemy się oczywiście przyglądać. Dalej idąc, kontrakty na, przepraszam, indeks SWIG 80, czyli indeks małych spółek. Tutaj również brakuje nam fali C, natomiast ze względu na słabość rynku zaczynam wątpić, czy dojdzie on do 38,2. Małe spółki mimo wszystko są słabe. Wskaźnik doszedł do strefy wykupienia, a więc już ten wzrost nie będzie bardzo sprzyjał wzrostom. A możliwe, że zatrzymają się wzrosty wokół zniesienia na 23,6 i zobaczymy wówczas nowe minima. Także tutaj sytuacja nie jest zbyt ciekawa. mWIG 40, podobnie wskaźnik w sferze wykupienia, ale już mocniejsze ruchy, większa siła. W ramach fali korekcyjnej A, B, C powinniśmy dojść do zniesienia 38,2, czyli w okolice 2400 punktów, 2420. No i jest to czas na najbliższy tydzień, no, połowa tygodnia, maksymalnie końcówka, z tego względu, że wskaźnik zapewne szybko wejdzie w strefę wykupienia, a więc no, nie będzie to sprzyjało wzrostom. Oczywiście będziemy to obserwować w następnych analizach tygodniowych. I na koniec indeks New Connect, którego do tej pory nie analizowaliśmy w analizach weekendowych, ale ze względu na rosnące zainteresowanie widoczne nawet w obrotach na tym indeksie w roku 2010 i 2011 warto się mu przyglądać. Widzimy teraz wykres tygodniowy tego indeksu. Spadki 2008 sprowadziły go z poziomu 146 do poziomu 33,31. Bardzo mocny spadek i z początków marca 2011 10 rynek rozpoczął wzrosty. Najprawdopodobniej wzrosty te zostały zrobione układem pięciofalowym, co umożliwiałoby interpretowanie aktualnych spadków jako korekty, po której mogłyby nadejść wzrosty. Rynek jest dość młody, dlatego tutaj interpretacja jest utrudniona. Niemniej taki układ jest możliwy.
Możemy sobie tutaj dołożyć jeszcze zniesienie Fibonacciego. Widzimy, że na tygodniach rynek walczy wokół zniesienia 61,8 fali wzrostowej. Jeżeli popatrzylibyśmy na ostatnie spadki, korektę ABC, wówczas najbliższy czas związany byłby z możliwym zastopowaniem wzrostów. Widzimy falę A, B i falę C. Pytanie, w którym momencie zakończyłaby się ta fala spadków, po to, aby szukać właśnie okazji inwestycyjnej. Wskaźnik pokazuje wyprzedanie, a więc możliwe odwrócenie i zmianę sytuacji. Jeżeli przejdziemy na wykres dzienny i falę C, widzimy, że w jej układzie brakuje prawdopodobnie jeszcze jednego nowego dna. Tutaj ostatni układ mógł być już tym układem korekcyjnym i będzie nowe dno, lub też jeszcze zostanie ta korekta rozbudowana, dopiero wystąpi nowe dno, wówczas będziemy mogli cieplej popatrzeć na ten indeks. Na chwilę obecną jeszcze bym się wstrzymał z pozytywną interpretacją tych możliwych wzrostów. Na razie oczekiwania jedynie spekulacyjne. Na tą chwilę to wszystko. Za tydzień, może dwa, przyjrzymy się złotu, bo jest już bardzo, że tak powiem, drogie, choć nigdy nie jest aż tak drogo, żeby nie mogło być drożej. No ale wzrost na 1800-1900 dolarów za uncję, no to już jest dość konkretne pieniądze, zważywszy, że analizowaliśmy złoto przy poziomie 1100-1200, sugerując kupno albo kontraktów, albo złotych sztabek lokacyjnych. Od tego czasu zdrożały one w skupie NBP z 110 zł na 160, także pieniądze w ostatnim czasie na złocie były dość duże do zarobienia. Ale tak jak mówię, będziemy się temu przyglądać za tydzień lub dwa, na co serdecznie zapraszam. Tymczasem pozdrawiam traderów i do usłyszenia.